Kosiarka kropka p l, Piotr Adamek, witam ponownie, moi drodzy. Dzisiaj popatrzymy sobie na kosiarkę klasy już bardziej profesjonalnej. Kosiarka japońska Kaaz, model L M pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt H X A Pro, znana również pod marką Al-Ko. Bardzo y, podobny model, praktycznie że klon, to jest model pięć pięć trzy K. Popatrzymy sobie na kosiareczkę od środka, zobaczymy, jak wygląda przed rozpakowaniem, przed przed złożeniem. Ok, popatrzymy sobie na kosiarkę od środka. Y, jak tutaj widać, zaczynamy od uchwytu, tu mamy uchwyt. Nietypowa rzecz w kosiarkach podczas składania. W tym modelu koła przednie mamy rozmontowane. Wydaje mi się, że to ze względów logistycznych, żeby kosiarkę się po prostu łatwiej transportowało, żeby te gabaryty były mniejsze. Yy, tak widać, koła przednie są odmontowane, trzeba je przykręcić. No i tutaj mamy rozrusznik silnika, tak samo trzeba go przymontować. Honda G X V sto sześćdziesiąt. Złożymy sobie kosiarkę, yy, popracujemy, opowiem coś o niej i popracujemy, zobaczymy, jak sobie nasza kosiareczka radzi w trawie. Ok, złożyliśmy sobie naszą kosiareczkę, kosiareczkę do kupy. Popatrzmy sobie na detale. Tutaj mamy silnik komercyjny do ciężkich zadań. Honda seria G X V sto sześćdziesiąt z żeliwną tuleją cylindra, cyfrowym zapłonem, kutym wałem korbowym. trzy lata gwarancji przy zakupie prywatnym i zakupie na firmę, gwarancja ogólnoeuropejska. Jeśli chodzi o napęd, tutaj mamy, nie mamy przełożenia pasowego, tutaj mamy napęd na wał Kardana, więc takie rozwiązanie typowo pod ciężkie użytkowanie, pod ciężką, długotrwałą pracę bez przerw. Zarówno korpus, jak i koła są aluminiowe, z grubego aluminium. Tutaj dodatkowo mamy po bokach wzmocnienie takimi płaskownikami ze stali nierdzewnej. Od wewnątrz też to dobrze widać. Z, z, z przodu mamy mocny zderzak. Jeśli chodzi o same koła, no to koła z gumowymi oponami aluminiowe, jak już wcześniej powiedziałem, dwadzieścia cztery i pół centymetra średnicy. Regulacja wysokości na każdym kółku, jak widać, jest niezależna w zakresie od dwudziestu dwóch do osiemdziesięciu dwóch milimetrów, kilkustopniowa. Oprócz, y, oprócz napędu, o którym mówiłem, na wał Kardana, mamy możliwość regulacji prędkości tego napędu w zakresie dwustopniowym, czyli mamy tutaj y, tryb żółwia albo tryb zająca. Ono na tym trybie szybkim naprawdę szybko jedzie, zaraz będziemy mieli okazję się przekonać. Tutaj y, ta dźwignia, którą widzicie tutaj, to jest sprzęgło noża, czyli w momencie odpalenia maszyny ona, y, silnik pracuje, natomiast noże są wyłączone. Jak chcemy załączyć noże, wciskamy dźwignię, dociskamy do uchwytu i w tym momencie włączamy napęd noży.
pięćdziesiąt trzy centymetry szerokości roboczej. Yy, jeszcze wracając do silnika, spory pojemnik, bo jest jeden przecinek osiem litra, więc długo, dużo, dużo koszenia, bez konieczności częstego dopełniania. Yy, pięćdziesiąt trzy centymetry, kosiarka klasycznie zbierająca do kosza. Mamy też tutaj drugą funkcjonalność, o której, yy, o której nie wszyscy mówią, ale ja o niej powiem, bo jest. Ta klapa, widzimy, do końca się nie zamyka po ściągnięciu kosza, więc tutaj jest dosyć spora, dosyć spory otwór. Mamy więc funkcjonalność wyrzutu tylnego. Za dodatkową dopłatą maszynę można doposażyć w zestaw mielący, w skład którego wchodzą dwa noże, które montujemy jeden nad drugim, no i zestaw do montażu tego zestawu mielącego, więc wtedy mamy trzecią funkcjonalność, mamy kosiarkę mielącą. Kaaz L M pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt H X A Pro. Zobaczymy sobie teraz, jak ta maszyna pracuje w terenie. Zapraszam. Kosiarka kropka P L, Piotr Adamek, pokaz kosiarki profesjonalnej japońskiej Kaaz, model L M pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt H X A Pro. Sanie.
Czuję, że maszyna zaczyna się robić ciężka, więc sprawdźmy sobie, jak wygląda kosz, bo wydaje mi się, że już trochę go nabiło. Bez ściemy. Jak widać, trawa jest dosyć mokra, bo niedawno padało. Także mamy tutaj możliwość... O, proszę zobaczyć, jakie kubki trawy. Także mamy możliwość zobaczenia maszyny no, w takich warunkach ciężkich, generalnie nierekomendowanych, yy, jeśli chodzi o, o yy, wilgotność trawy, tak? Uwaga. Myślę, że wynik całkiem przyzwoity. Jak widać, kosz nabity. Proszę bardzo. Do pełna szłoby nabić, ale po co? Po co się męczyć? Moim zdaniem efekt zadowalający. Zresztą, co tutaj mówić? Mocny silnik, mocna wydajność, duża. Kaaz L M pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt H X A Pro. Zapraszam na mały bonusik. Profesjonalna kosiara, wysoka trawa. Jedziemy.
Kaaz L M pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt H X A Pro. Mocna kosiara na trudne tereny. Kosiarka kropka P L, Piotr Adamek. Pozdrawiam, kolejna ciekawa prezentacja już niebawem.